Trend dbania o swoją urodę jest bardzo duży, ale również coraz częściej myślimy tak naprawdę o zdrowiu. Od gwiazd wymaga się, żeby wyglądały ciągle pięknie i młodo, ale tak naprawdę zauważam, że coraz więcej pań robi to po prostu dla siebie, dla swojego dobrego samopoczucia.
Jakie zabiegi gwiazdy najchętniej wybierają?
Powiedziałabym, że ulubionym zabiegiem, przynajmniej u mnie, są zabiegi związane ze skórą, to są zabiegi ujędrniające termoliftingiem, Max Deep IR, no i mezoterapia osoczem. To tak naprawdę wampirzy lift. Bardzo popularny stało się, kiedy Kim Kardashian umieściła swoje zdjęcia na Facebooku. Były kontrowersyjne dla wielu osób, ponieważ miała całą twarz zakrwawioną, ale proszę się nie obawiać. Mezoterapia z osocza jest wykonywana z tej żółtej części odwirowanej naszej krwi. To nie jest zabieg z czerwonych erytrocytów, ponieważ wielu pacjentów tak właśnie myśli i wtedy wydaje mi się, że to jest coś niefajnego. Natomiast jest to nasz materiał, biologicznie tylko nasz, on nie uczula, jest w pełni bardzo dobrze tolerowany przez nas, a efekty są wow.
Moja droga, szczerze i otwarcie, co poprawiałaś?
No ja robię tutaj dużo rzeczy, w sensie chodzę regularnie do pani Beaty. Przede wszystkim staram się utrzymać swoją skórę chociażby tak, jak jest teraz, żeby się jak najmniej starzała. W sensie jest tutaj duża część jakby anti-agingu, tak? Jak utrzymać skórę sprężystą, no, w miarę młodą, bezmarszczkową. A pani Beata właśnie robi cuda, jak trzeba coś naprawić czy coś, żeby to jednak wyglądało naturalnie, nie było zbyt inwazyjne, żeby się z tym dobrze czuć. I no, najlepszy prezent, który mogę sobie podarować, jest właśnie wizyta u tej kliniki, bo mam pewne zaufanie, zawsze czuję się wspaniale.
Regeneracja skóry i poprawienie jej kondycji jest czymś, uważam, absolutnie naturalnym i niezbędnym w mojej pracy. To nie znaczy, że korzystam z usług na przykład ostrzykiwań i tak dalej. Raczej bezinwazyjnie działamy z Beatką na twarz, żeby poprawić jej jakość i koloryt.
Rzeczy, które nie są inwazyjne w kontekście zmiany rysów, to fajnie, no to zdecydowanie tak, dlatego że to jest nasza skóra, o którą musimy dbać, musimy mieć świadomość, prawda, tego, co się z nią dzieje i myślę, że no szczególnie jeszcze ludzie, którzy jednak gdzieś tam tą buzię wystawiają publicznie, tak, no ja jestem osobą działającą w mediach, więc no też jestem raczej zobligowana do tego, żeby w miarę dobrze wyglądać.
W klinice możemy znaleźć bardzo szeroką ofertę. Przede wszystkim chcemy leczyć pacjenta od wewnątrz, czyli tak naprawdę z czym mamy największy problem. I mamy w ofercie właśnie badania genetyczne, GenoDiet. Możemy się dowiedzieć z badania GenoDiet przede wszystkim to, jak zapobiec chorobom dietozależnym, czyli miażdżyca, nadciśnienie, otyłość, uchronić nasze dzieci i nas samych. Jakie mamy nietolerancje pokarmowe, czyli laktoza, gluten, również w jaki sposób metabolizujemy kofeinę i sól, czyli tu ograniczamy ilość, jeśli okazuje się, że wynik jest pozytywny.
Rzeczywiście wiem, że bardzo wiele facetów korzysta dzisiaj z medycyny estetycznej. Nie widzę w tym nic złego. Medycyna estetyczna to nie tylko zabiegi na twarz czy ciało, ale też skóra głowy na przykład, ponieważ moja kobieta jest trychologiem, czyli zajmuje się problemami łysienia, pielęgnacją skóry głowy.
Leczenie włosów musi być zawsze kompleksowe. W naszej kliniki my oferujemy bardzo dużo różnych zabiegów, jeśli chodzi o leczenie włosów. A to mezoterapeutyczne zabiegi osoczem bogatopłytkowym jest świetnym zabiegiem. Wypadanie włosów hamuje się bardzo szybko. Zastrzyki gazowe teraz bardzo popularne, takie jak karboksyterapia też oferujemy właśnie teraz tutaj.
Ja swoją czuprynę zawdzięczam w dużej mierze mojej żonie. Jeżeli ktoś ma problem z wypadaniem włosów czy ze skórą głowy, to zapraszam serdecznie.